W Sejmie trwają obrady, podczas których posłowie zdecydują w sprawie udzielenia wotum zaufania rządowi Donalda Tuska. W związku z tym premier wygłosił długie, ponadgodzinne expose, w którym powiedział plany na kolejne dwa i pół roku rządów uśmiechniętej koalicji. Mam wrażenie, że w większość słów, które tam padły, to sam premier nie wierzy. Ale idąc dalej, to po tym expose zabrali głos różni politycy ze wszystkich frakcji, którzy ochoczo komentowali deklaracje, które padły. Jednym z takich posłów był Marek Jakubiak, który w swoim przemówieniu otwarcie powiedział, co myśli o wszystkich ministerstwach rządu Tuska. Można powiedzieć, że Jakubiak dosłownie zmieszał całą uśmiechniętą koalicję z błotem. Sami zobaczcie.
Ministerstwo Klimatu i Środowiska – tragedia. Ministerstwo Zdrowia – tragedia. Ministerstwo Edukacji – tragedia. Ministerstwo Sprawiedliwości – tragedia. Ministerstwo Finansów – tragedia. Ministerstwo Spraw Zagranicznych – tragedia. Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego – tragedia. Ministerstwo Sportu i Turystyki – tragedia. Premier! Podzielił pan społeczeństwo jak nikt inny. Skłóceni sędziowie, policjanci, prokuratorzy, administracja, przed chwilą pracownicy K A S strajkowali przed pańskimi drzwiami. Ukręcił pan praktycznie wszystkie inwestycje. Zadłuża pan Polskę jak nikt inny przed panem. Kolejki do lekarza nigdy nie były tak długie jak teraz. Miał pan nie przyjmować nielegalnych imigrantów, a jest ich ponad czternaście tysięcy. Miało nie być Mercosur, a już umowa jest podpisana. Panie premierze, jakby panu to delikatnie powiedzieć, czasem lepiej jechać drugą klasą niż być poniżanym w salonce.
Trzeba przyznać, że te słowa były trafne i jak widać po minie Donalda Tuska, musiały trochę zaboleć premiera. Idąc dalej, mocne wystąpienie miał także poseł PiSu Przemysław Czarnek, który powiedział kilka szokujących informacji, o których mało się słyszy w mediach. Mianowicie Czarnek wyjawił, że polskie dzieci uczące się w Chicago musiały wracać do Polski niemiecką Lufthansą, ponieważ polskie linie LOT były o trzy tysiące droższe. To tylko mała część tego, co wyjawił poseł PiSu, dlatego nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Panie premierze, strasznie się pan denerwował, a nawet straszył sądami, kiedy przypominano panu pańską wypowiedź Für Deutschland. Ale spójrzmy na fakty, o których pan tutaj nie mówił. Otóż, panie premierze, minister w pana rządzie, i to w rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau, oczerniła Polaków, mówiąc, że to oni budowali obozy. Pan na to nie zareagował, pan to zbagatelizował. Dalej w świecie się mówi o tej wypowiedzi. Ta sama minister zlikwidowała wszystkie programy godnościowe dla Polaków w Ministerstwie Edukacji do tego stopnia, że polscy, polskie dzieci z polskich szkół w Chicago w tym roku musiały lecieć Lufthansą, panie premierze, do Polski, bo LOT dawał im bilety trzy tysiące złotych droższe. Zlikwidowaliście możliwość działania reaktora Maria, produkującego radioizotopy w dziesięciu procentach dla świata. W tym samym czasie kto otwiera produkcję radioizotopów? Niemcy. Panie premierze, Pominął pan fakt służenia jednak interesom niemieckim, a nie polskim w swoim przemówieniu. Pytanie jest takie, dlaczego pan nie uniesie się honorem i nie poda się do dymisji, zamiast składać głupi wniosek o wotum zaufania?
Dziękuję bardzo, panie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i proszę panią.
Dziękuję bardzo.
Na koniec proszę o komentarz, które przemówienie bardziej się podobało. Jakubiaka czy Czarnka? Przypominam także o subskrypcji i o łapce w górę. Do usłyszenia.